Żeby nie spadła sobie.
Nie. Spadł.
No to
To dwa słupy już. No ten włos to bardzo dawno musieli robić.
Pęknie.
Tak. O kurwa. <laughs> Tu kamerka niech zobaczy. Coś takiego. Coś takiego. No, tutaj to będzie tego sporo.
To może być stare.
No bardzo. Czy mi się wydaje, to cały czas się przyczepia.
No
No. Chyba nikt magnesem nie napierdzielał. O człowieku. O. Trzymaj nogą. O, oj, op. To. Wyciągaj. Złoto, kufer.
Drewno bezpieczeństwo.
Safe.
No kamieni to też.
No.
Ale tak, żeby coś, to niekoniecznie.
Jest! <laughs> Skarb jakiś.
Mam skarb. Odmaluję. <laughs> To jest. O, może być stare.
No.
Niesamowicie stare gwoździe. A co?
Zobacz, te ryby tyle mają jedzenia. Pełno zawsze na tym metalu, zobacz ile robaków wodnych.
To z drugiej strony rzucasz?
Nie wiem, chyba tu cały czas.
Nie chcesz spróbować tam?
Dobra, to z drugiej, no.
Ale ty rzucaj.
Dobra, dobra. <laughs> To już się nie zerwało. Kurwa, poplątało się. Nie wiem, się opieram telefonem.
O!
Jest chyba. Nie?
Chyba.
<laughs> Kurwa! To będzie coś! <laughs> Niemożliwe.
Złoto! Złoto dla zuchwałych.
Co to jest?
Tu mamy wszystko. I kłódka, zobacz.
<laughs> Kamień, zobacz.
Ale kłódka z XV wieku. <laughs>
Łódka.
I co to jest? To.
Tu na pewno jakiś łańcuch. Stary, bardzo. Ale jaja.
I plus ślimaki, a to?
Ale to?
To mi źle się kojarzy, wiesz, tylko ta druga strona nie pasuje. Wygląda jak <laughs> granat.
Dobra. Idę gdzieś tu na brzeg, wypierdolę. Ale ile małż!
No. O proszę. Ślimun. Dobra, ślimuny to mogą wracać do siebie.
Żadnego zegarka. Łańcuszka.
No, chociaż nie wiem, nóż jakiś fajny.
Coś, co jest na rzeczy.
Scyzoryk.
Coś, co jest na rzeczy, nie? A to same pierdółki.
No. Takie coś. Wyciągnęliśmy takie rzeczy. Tu mamy takie coś. Tu było tego dużo. Takie. No nic godnego uwagi. Trzeba delikatnie to spróbować ruszyć. Jak nie drgnie do góry, to już sobie odpuścimy.
Tak, no wiesz.
A to jakaś armata? <laughs> To nie chuj.
Kiedyś woda wyschnie.
No gdzieś tu.
Coś tu niby jest. O. Żeby to się jakoś tam zakręciło. To.
Jest! <laughs>
Miecz samurajski. O panie!
Proszę bardzo. Coś poważnego. Tam będziemy zaraz rzucać.
Ty, to takie...
No, jakby to coś już miało.
A to nie kosa stara zardzewiała? Tylko że ciężka tak. Jakiś metal. Nie, żeby cokolwiek się dowiedzieć. A może taka szabelka? Tylko rzuć tam troszkę dalej, nie? I ściągnij. Tak się rozlało.
No, ale już tej białej plamy nie ma, tylko... Kurwa, teraz to bardzo ciekawe jest, no.
To jest ciekawe. No i kurde jakiegoś historyka. To mogło być.
Może jakby to dokładnie wyczyścić, ale nie.
Dla tych wzorków to nie widać. Rączki.
Burza.
O, widzisz, mam złoć. <laughs>
Patrz. Ktoś łowił. Łyżka.
No.
<laughs>
Pytanie jest kiedy? Szkoda, że niekompletna, to by było widać, wiesz.
No łyżkę też wyciągnąłem kiedyś. A tam daleko sznurek to
Ty, ona nie złota? Jeszcze jest opór, czy już nie ma?
nie ma. A to w tym miejscu było dokładnie. Nie wiem, czy to już nie ma, bo tak dziwnie się zachowuje ta linka, ale zaraz to sprawdzę.
No znowu jakaś pierdółka się trafi.
Spadł.
No bywa pierdółka. Znaczy, żeby z powrotem się nie łapało, nie?
No.
Może pan wie, tutaj jest ciężkie. Mówię niekompletne.
Dobra, ostatni rzut w tym miejscu.